Wyzwań, tak, rok bardzo wymagający w kontekście pracy, zaangażowania, zmiany trybu życia, ale przede wszystkim też rok przemodelowania pracy Urzędu Miasta, miejskich spółek, dopasowania przede wszystkim do programów unijnych, tych celów, które uzgodniliśmy z mieszkańcami, czyli przede wszystkim amfiteatr, budowa nowej szkoły, która jest realizowana, budowa Centrum Opieki Seniora 75+, inwestycje w komunikację publiczną, unormowanie sytuacji w sporcie zawodowym, dofinansowanie sportu dzieci i młodzieży. Zadań ogromnie wiele, powołanie Biura Partycypacji Społecznej, nowe budżety obywatelskie. Rok bardzo wymagający, trudny, chciałbym go podsumować jako taki rok determinacji, pokazać mieszkańcom, że zadania, które są określone w programie, są realizowane. Oczywiście infrastrukturalnie one wybrzmią za kilka lat, ale chcę pokazać, że dzisiaj te procesy inwestycyjne są rozpoczęte. Przede wszystkim to przyszły rok to będzie model przetargowy, jeśli chodzi o wykonawstwo inwestycji, bo do końca tego roku to jest Centrum 75+ projektowanie, nowa szkoła, to kolejne lata to będziemy wyłaniali wykonawców i to już będzie taki model inwestycyjny. Będzie miasto dość mocno, pewnie częściowo rozkopane, bo idziemy bardzo mocno w te drogi wewnętrzne, drogi lokalne, to jest 30 milionów ten program, jeśli chodzi o te drogi dojazdowe do osiedli, do domów, to więc taki rok mocno, bym powiedział, w terenie, mocno inwestycyjny. Szybko w 2024 roku, już w tym roku realizujemy pierwszy raz zadania miękkie, społeczne, rekreacyjne, edukacyjne, to więc to jest ta nowość. Testujemy te rozwiązania, ale widać zrozumienie, zaangażowanie mieszkańców, jest kolejna ewaluacja, jest Biuro Partycypacji Społecznej w parterze budynku umiejscowione, łatwo dostępne, dostosowane do oczekiwań mieszkańców, to więc działamy bardzo, bardzo prężnie i pozytywnie. Rewitalizacja deptaka od pomnika Bachusa do pomnika Bohaterów, to jest wybór mieszkańców, wybrali koncepcję zagospodarowania, to jest ożywienie Starówki, to jest również współpraca z inwestorami Złotego Domu, który ożywa, Domu Centrum, który ożywa. Chcę, żeby Starówka była taka dopieszczona, żeby była aktywna, żeby aktywizowała całe miasto Zielona Góra i była turystycznie walorem turystycznym. To więc tu te działania są podejmowane, ale te główne takie uciążliwości, czyli to rozkopanie deptaka, to będzie rok 2026.